Proszę Państwa, na finał dzisiejszego wieczoru formacja patyczaków. Prosilibyśmy troszkę skupienia. Czy Państwo tam na końcu pasa mogliby się na bok przesunąć? Halo z tym rowerem.
To jest dopiero akcja! To jest finał!
Proszę Państwa, formacja patyczaków. Patyczaki to nasza specjalność, tak jak poduszkowce. Dlaczego ta nazwa? Jak zobaczycie, kadłuby to jest pojedyncza listwa, pojedynczy patyk. Mieliśmy patyczaka zamontowaną kamerą wideo, która dawała transmisję na żywo, a dzisiaj latają cztery w grupie. No, mam nadzieję, że wszystkie cztery, bo ten jeden coś tak słabo. Są oświetlone specjalnie do lotów w tym miejscu, po zmroku, żeby dobrze się bawić, nie przeszkadzać ludziom, którzy wracają do swoich domów. To nie są wszystkie patyczaki, które latają po niebie na całej ziemi. Jest ich znacznie więcej. Udostępniliśmy plany innym modelarzom. Tych modeli kilka zostało zrobionych poza naszą modelarnią. Jeden podobno lata tylko w lewo, ponieważ jest zrobiony w Anglii.
Mało brakło, abyś tam zderzył.
Są to bardzo proste modele, ale dające naprawdę mega dużo satysfakcji, mega dużo fanu. Niektórzy mówią, że można się od nich uzależnić. Wierzcie mi, latanie w takiej formacji w tym miejscu nie jest najprostsze, nie jest najłatwiejsze, wymaga dużo opanowania, ale daje wiele, wiele, wiele frajdy.
No, sprawdzimy, jak bardzo odporne na urazy są te samoloty.
Jeden spadł.
Mała inspekcja techniczna. Jeżeli śmigło się nie złamało, ani kadłub, to może poleci. No, widzę, pilot niestety wycofuje się, ale trzy inne samoloty. Proszę Państwa, kabel się urwał. Cały samolot przeżył, tylko kabel się urwał. Jeżeli ktoś ma ochotę, trochę czasu, może zrobić taki samolot dla samego siebie.
Nieładnie wylądował.
No, nasze samoloty powoli lądują na pasie lotniska Osiedle Paderewskiego.
Chyba będzie auto jedzie.